Finał programu Rolnik szuka żony już za nami. Uczestnicy minionej edycji zagościli w studiu Pytania na śniadanie. Anna Popek nieźle ich przemaglowała, na finał jubileuszowej edycji widzowie programu Rolnik szuka żony czekali od dawna. W niedzielę dziesiątego grudnia rozwiały się wszelkie wątpliwości. Trzeba przyznać, że ostatni odcinek dziesiątej serii należał do nie lada emocjonujących. Widzowie z pewnością nie narzekali na nudę i brak emocji. Wiadomo już, że utworzyła się tylko jedna para, Anna i Jakub. Agnieszka znowu nie wybrała żadnego kandydata. Dariusz rozstał się z Nikolą, a Artur z Sarą. Z kolei Waldemar zagrał na nosie Ewie i związał się z Dorotą. W poniedziałek jedenastego grudnia uczestnicy minionej edycji zagościli w Pytaniu na śniadanie. Jak im się żyje po programie? Nie wszyscy zaszczycili obecnością Rolnik szuka żony. Uczestnicy wystąpili w Pytaniu na śniadanie. Popek dopytywała Annę i Jakuba o ślub. W najnowszym wydaniu Pytania na śniadanie pojawili się uczestnicy programu Rolnik szuka żony. Prowadzący Anna Popek i Robert Rozmus chcieli wypytać, jak potoczyły się ich losy po zakończeniu przygody w telewizji. Niestety, nie wszyscy przybyli do studia. Zabrakło Dariusza i Artura. Za to na kanapie wygodnie rozsiedli się Anna z Jakubem, Waldemar z Dorotą, a także Agnieszka. Prowadząca obrała sobie za cel pierwszą parę i to właśnie ich wzięła na spytki. Dopytywała o dalsze plany, a także o to, jak na nowy związek zareagowały dzieci Jakuba. Wszystko było u mnie prawdziwe w tym programie. Od początku do końca. Teraz też. Tak jak powiedziałam, że się zakochałam w Kubie, to też jest prawdziwe, to płynie prosto z mojego serca, także niczego nie udaję, rozwodziła się Anna, po czym usłyszała od prowadzącej, a ślub kiedy?
Anna i Jakub wytrzeszczyli oczy ze zdziwienia, do akcji wkroczył Robert Rozmus, który nieco rozluźnił atmosferę i obrócił pytanie w żart. Anna szybko to podchwyciła. Mamy szybkie tempo we wszystkim, nie Kuba? Zwróciła się do partnera, a ten jej przytaknął. Anna Popek nie była usatysfakcjonowana. To kiedy ten ślub? Drążyła dalej. Para zareagowała śmiechem. Tak w przybliżeniu chociaż, ciągnęła. Przyparty do muru Jakub oparł zdecydowanie, przyszły rok. Później temat zszedł na zaręczyny. Anna wspomniała dyskretnie, by widzowie czujnie śledzili ich losy w mediach, bo wszystko może się wydarzyć. Uczestnicy Rolnik szuka żony w pytaniu na śniadanie. Popek nie chciała odpuścić. A dzieci? Anna Popek nie dała za wygraną i zadała kolejne pytanie. Tym razem chodziło o dzieci Jakuba. A dzieci? Jak twoje dzieci przyjęły tę sytuację? Zapytała. Bardzo dobrze i dzieci i Ania w tej roli takiej opiekunki, wyjaśnił, po czym wtrąciła się jego partnerka. Jak się zakocham, to jestem w stanie zaakceptować wiele. No, jest fajne, dodała. Na sam koniec Anna wyjaśniła, że jak na razie nie zamierzają niczego planować, a dają się ponieść uczuciu, które ich łączy. Wyznała jedynie, że są na etapie remontu i przestawiania mebli. Ja nie chcę niczego planować. Wszystko u nas jest płynne i takie naturalne, podsumowała. Kibicowaliście tej parze?